Witam serdecznie w sercu Maryi o poranku, pełnym ciszy i pokoju. Zapraszam Was do zbliżenia się do Matki Bożej, by w jej objęciach złożyć wszystkie troski i nadzieje, które nosimy w sercu. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko pełna łaski, w Twoich objęciach pragnę rozpocząć ten dzień. Oddaję Ci moje myśli, moje serce i moje kroki. Bądź przy mnie przez cały dzień, bo w świetle Twojej obecności każdy krok nabiera sensu. Otocz mnie swoją łaską, bym dostrzegała piękno w każdej chwili. Prowadź mnie przez ciszę i radość, przez trudy i nadzieję, aby moje serce było pełne pokoju, a umysł otwarty na Twoje słowo. Maryjo, zwracam się do Ciebie z otwartym sercem, by poczuć Twoją matczyną opiekę i wsparcie. Bądź moją przewodniczką na tej drodze, którą dziś podejmuję. Otul mnie swoją miłością, abym w każdej chwili odczuwała Twoją bliskość. Niech Twoja obecność będzie dla mnie źródłem pocieszenia i siły. Prowadź mnie przez życie z delikatnością i mądrością matki. Otocz mnie swoją troską, bym nigdy nie zapomniała, że jestem w Twoich matczynych rękach. Niech Twoja dzisiejsza obecność napełnia mnie spokojem, harmonią i radością życia i prowadzi we wszystkim, co dziś uczynię. Amen. Moi drodzy, niech Maryja prowadzi Was ku łasce i miłości. Niech każda chwila Waszego życia będzie napełniona Bożym światłem i pokojem. Dziękuję za Waszą obecność na modlitwie, za wspólne chwile w świetle Maryi. Niech ta modlitwa zbliży Was do siebie i do jej miłości, napełniając serca pokojem i nadzieją. Tradycyjnie napiszcie swoje intencje w komentarzu. Serdecznie Was pozdrawiam z Maryją w sercu, prosząc, by jej matczyna miłość otaczała Was w każdym kroku i prowadziła ku pełni pokoju i radości w Chrystusie.